No kiedy z nim pan rozmawiał?
No właśnie teraz.
No tak było, prawda?
No tak.
Tak.
A gdzie?
No ale co gdzie, kochanie, no?
No gdzie pan rozmawiał z Johnem?
No, ja stałem tu, a on stał tu.
Ja szukałam go wszędzie. To gdzie on teraz jest?
Naprawdę. Pójdziemy se z kawką do łóżeczka, weźmiemy se gazetkę i poczyt.
Co się stało? Co się stało, misiaczku?
Co?
No spojrzałeś na pierwszą stronę i o mało co nie umarłeś. Co się stało? Co się stało?
Pani Thatcher spodziewa się dziecka.
Przecież to niemożliwe! Ona ma 85 lat.
No ale tak twierdzi pan Thatcher. Pan Thatcher.
No pokaż, pokaż.
Nie, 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 bo to jest moja gazeta, ja ją potrzebuję, bo to jest moja gazeta.
Misiaczku, co ty robisz?
Jem gazetę.
Zwariowałeś?
Tak naprawdę to ja nigdy nie widziałem, żeby ktoś jadł, no bo to jest przecież gazeta, jeśli się nie mylę.
Ja też nie widziałam papieża.
Wiesz co, <laughs> ja lepiej wrócę do Cyryla.
Tak.
Biedny Cyryl jest po uszy w farmie i nic innego.
Lepiej tak zrobię.
Nie. Wiecie pan, ten drugi pan Smith nie istnieje. Jestem tylko ja. Rozumiem. Oba mieszkania są moje. Rozumiem. Ale Mary, moja żona, nic nie wie o tym mieszkaniu.
Rozumiem!
To dobrze. Mam to mieszkanie, żeby...
W ciszy zbierać znaczki.
Coś w tym rodzaju.
Co ja takiego zrobiłem? Co zrobiłam?
Zdjęłaś mi sukienkę!
No bo chciałam cię położyć do łóżka.
Tak, ja znam te numery tak na dwie strony, ty!
Jakie?
Proszę państwa, to jest jakieś nieporozumienie.
Tak, a możesz mi to dać na piśmie, proszę, co?
Zajmę się jej sukienką.
Nie będzie na ciebie pasować, Kiciu!
Niech się pani uspokoi, pani Smith.
Siostra, niech się siostra...
Ty nie mów do mnie siostro!
Ona jest jeszcze w nowicjacie.
Zgadza się do cholery, w tym towarzystwie tylko ja jestem nowicjuszką.
Do cholery, ja nigdy nie słyszałam takiego języka u siostry.